Siemaneczko, z tej strony Żelek, dzisiaj jest ze mną XDlurcinhoxd YouTube i Toluś.
Siemano.
Siema.
W tym odcinku będziemy kosić QurwiRudze. Więc Łukasz jedź pierwszy, Toluś jedź drugi.
O nie.
Wiesz jak Toluś jechać?
Wiem.
To ja jadę pierwszy, spierdalaj. <laughs> Nie, bok naprzód.
Wolę kurwa sobie
Jak ty się przedstawiałeś, że już zapomniałem.
Kto?
Darek.
Darek?
Wypiechałem sobie.
Więc tak, założyliśmy nowego TS-a.
Szybki jesteś.
<laughs> Więc link do niego, no IP znaczy się będzie w opisie.
No, musi być.
Jaki IP, kurwa? W lewym górnym rogu przez cały film musisz dać.
No, przez całe to.
Dobra, <laughs> tak będzie. Albo nie, w dolnym, bo w lewym mam te menu całe, kurwa. Więc w dolnym lewym rogu będzie IP TS-a naszego. <clears throat> Gdzie gorąco zapraszamy.
No. A w drugim rogu wieża twoja.
Dobra, pełno, panowie. <laughs> No.
Co już?
Kurwa.
O kurde.
A w drugim rogu będzie ten.
Nie.
Patrzył się.
<laughs> Nie.
Link do RedTube'a, tam gdzie Żelek uczestniczy.
Nie, to będzie nad, bo w prawym dolnym rogu mam zegary wszystkie. <laughs>
Dobra, to w górnym. Ile ty, Łukasz, jedziesz?
9.
Ile masz, Tomek?
Gdzie jest piła? Gdzie jest piła?
<laughs> W sklepie. Trzeba wcofywać.
Wiem, już to zauważyliśmy.
Niestety. Niestety, ale...
Ile?
Spokojnie. Stuwa.
Co?
<laughs> Ty tam dojechałeś?
Kurwa, trochę co pokosimy.
A takie pytanko, czy przez ten odcinek to przyjedziemy przez jedno kółko?
<laughs> Kurwa, stoper.
Łukasz, co ty robisz, że tego? Jakieś ściny mam. O kurwa. O Jezu!
<laughs>
Co to, zima u ciebie?
<laughs>
No patrz, widzisz to, Łukasz?
Zima by kiszonkę robimy.
Powinniśmy na ziarno.
No.
User joined your channel.
Kto wbił?
Kamil na pewno.
Tak, lepiej. Sprawdziłem to.
Już jadę, już jadę, Łukasz, spokojnie.
To zapierdalaj.
Nie denerwuj się, chłopaku.
O co kurwa, no co?
No co, bo jestem rudy.
To wiem.
Rudy to jest Tedek i Agropol.
A... No.
I klubuś.
No i Kluguś. Kluguś to jest łysy.
Ursus.
Kluguś to jest tak, łysy, rudy i nie ma jaj.
Może jakieś tam małe się znajdą.
Tak.
Ile procent?
A? O kim? O Fuksiku? To ja gadamy.
90.
Jak ja dawno z chujem nie gadałem.
100.
O kurwa, lag.
O Jezu!
Ile laga?
Jakiego? 500 pingu aż skoczyło.
500 <laughs> powiadasz?
Ja mam 60 teraz.
Ej, Tomek, jedziesz już? <laughs>
Nie, sypę dopiero, miałem ze dwóch chwilę.
O kurwa, ja już jadę.
To lepiej ze dwóch, lepiej nie mieć.
Musiałem wstrząsnąć.
<laughs> Wytrzeć. Oluju.
Wybielił się.
<laughs> Pobiałkował sufit, niestety.
Ej, ej.
Niechcący. O kurwa.
Daj mu.
To nie tak miało być.
Nie da się jakoś na skróty jechać?
Nie.
Nie, bo to jest tak zakręty, że mocno.
<laughs> Wyjebał z zakrętu. <laughs> Wypierdolił, ja pierdolę.
Ale? Jest! Co tak mało jeszcze dojechałem?
Dzisiaj parę metrów wyjechałem, już 100% to ma.
Ja mam tylko 32 tony, no co zrobisz?
Ej, to przez pastwisko jak coś kolizji nie ma, nie?
Ło!
Więc chcę przejechać.
Nie ma kolizji.
No, to przejadę teraz.
<laughs>
<laughs>
Niektóre drzewa też nie mają, ale te akurat mają.
Kurwa. A się zaczepiłem. Ale daj siłę, kurwa.
Nie ma piły. Piłę to dopiero po odcinku.
Dobra, jakoś to nakręcić mi się przydało.
Operator maszyn rolniczych, kurwa. Kronę. Kurwa, ile ty jedziesz?
No 9.
No ja mam 9 ustawione.
<laughs> 9 na 10 tak.
10 mam ustawione nawet się.
To nie wiem.
Ja pierdolę ją.
<laughs>
Kurwa, miał się przydać jeszcze jedna osoba.
Mówiłem. Mnie nigdy nie słuchać. Suwa.
O, to kur...
Ja jestem już na polu.
No widzę, na mapce. Mini mapce.
Kurwa.
Może i max mapce. <laughs>
Gdzie jesteście? A tam, dobra.
To.
Ło! <laughs> O kurwa. Nie tu.
O kukurydzy, no jest.
No. <laughs> O kurwa, to światło.
Kurwa.
Bo to światło łączy, dlatego.
<laughs> Nie ten guzik. Zamiast na D to na F naciśniłem. 60% już.
<laughs>
Kurwa, kolizji mi wiesz, że nie ma.
No nie ma.
Jak nie ma, jak jest.
Jest! Bo to nie przy tym płocie widać.
W żywopłocie jest, kurwa.
No. No! To gdzie ty chciałeś jechać?
A się teraz wyjebałem.
<laughs>
Ja pierdolę. Dobra, stuwa.
Co już?
<laughs>
Kurwa, Łukasz, jaja ci wytnę.
Ale nie, no myślę, że jak ja grałem na tej mapie, nie, no to mogłem przejechać normalnie.
Ale to przez te kurwa, tam gdzie krowy chodzą.
No tak. No to mówiłem, nie?
No a on chciał przejechać przez żywopłot.
No przecież chyba nie da się.
Mogłeś mówić, kurwa.
No nie, bo ja myślałem, że to przez te pastwisko też przejechać.
<laughs> Gdzie jesteś, Tomek?
Dwa.
No przecież chyba potem mówiłem, że chyba, to znaczy nie, zdążyłem.
A patrz, a na farmie mogę przez żywopłot przejechać.
No to jest!
No nie, niektóre mają kolizję, niektóre nie.
No właśnie.
Że, jak ty żeś mapy wybierał, kurwa?
No zajebistą.
<laughs>
Zła nie jest.
No fajna jest mapka.
Też z nami właściwie nagrywam, akurat tak się złożyło, można powiedzieć.
<laughs>
Kiedy?
No z muzyką nagrywam, nie?
Ło!
A.
Bawię mu tam na tył, kurde, niech się tam męczy, zawsze, <laughs> że tak. Przy wyprzedaży.
Podnosisz tam coś, kurwa, czy nic?
No. Kurwa, klatkowane chyba to trochę jest. Jak to
Minecraft, kurwa.
<laughs> Minecraft.
Ale nie, to trochę klatkowane jest takie małe. Nie?
No.
To za chuj ustawił tutaj maszyny. Tu by tak, żebym sobie tu przejechał. Tak to chuja.
Chociaż? No, nie znam. A czekaj, sprawdź, czy opony mają. Nie, opony nie mają te ludzie. To jest chyba?
Mają?
Nie.
Dobra.
<laughs>
Żadek, nie patrz teraz, nie patrz.
<laughs> Kurwa debile. Pojebani. Już dojechałeś, Tomek?
Co ty się zrobisz, tak grzebiesz?
Co?
<laughs> Co się tak grzebiesz? <laughs>
Jedziem, jedziem. <laughs> Kurwa. Kurwa, miałem wziąć większe przyczepy, ale nie starczyłoby na ciągniki kasy. No mamy tylko 441 tysięcy.
O, to bogaty jesteś.
No.
Nie, bo on zaraz to 100% będzie miał. Weź kurna, on chyba jeszcze ma tam ile. Kurde żelek!
Co?
Wypierdalaj.
<laughs> No i co?
On jeszcze stówy nie ma.
No to poczeka. <laughs>
O co? Hamulcy nie masz. O kurwa! O ja... O kurwa!
Co ty, ej?
Tak!
<laughs> Dalej, dalej to ludzie, jedź, jedź.
Dobra, jestem. <laughs>
<laughs>
No ładnie to zepchłem, co? Ile tu masz koni? Ja mam 190 i cię nasunąłem. Dobra, stuwa.
Ej, co mówicie, żeby te pole, gdzie teraz tutaj kukurydza jest, nie? I te, gdzie teraz Tomek jedzie, to połączyć te pole dwa razem.
Sprzedać. No,
Człowieku, patrz, jak ten ciągnik jest za lekki do tej przyczepy, jak go wali, buja go.
to już?
No, w tył.
No.
Bo za duży obciążnik by dał naprzód.
Ja już mam stówę.
W sumie mogłem jechać prosto, ale to... Dobra, chuj z tym. Damy radę.
Chyba stoper.
No na stoperze mam 10 minut, ale tu już więcej gramy.
W pamięci.
Z 15 już gdzieś jest. Gdzie ty jedziesz? No myślałem, że jedziesz kurwa po płocie. Teraz nie jedź po płocie.
Ja.
Ja nie patrzę. <laughs>
Ach, drzewo.
Oloju! Co to było?
To fajnie wygląda. Ruchy tak.
<laughs>
Co to cypher jest?
Nie. A czemu niby Cypher?
Tak wdychać jak...
Ale...
To ja byłem.
Co?
No ja sobie...
To ja byłem. Na zdrowie.
Sorry.
No właśnie, coś tam muszę... To Bartka coś wejść, bo coś tam chciał.
Jakie lagi. No ja pierdzielę, ty.
O kur... No też mam.
A to przy tej kukurydzy tak, tak wszędzie.
Może w miejscu postoję.
No ja nie mam, co wy pierdolicie. Ja mam kurwa singla.
Kurwa.
No ty tak.
Strasznie dziwne. <laughs>
<laughs> Dziwne, nie?
Patrz, ja ruszyć nie mogę, patrz, patrz.
Oj kurwa. To ono. Czasami to mam kurna po 1000 pi...
O.
<laughs>
Sorry.
Znowu po płotach?
Nie, przestawiłem ci trochę przetrząsarki.
To już się zobaczy po nagrywaniu.
Tak wypłaty nie dajesz. Nie będziesz miał z czego obciąć.
Masz rozrzutnik?
Co nie? Obetnę ci nogi.
<laughs>
Tak.
Tomek, założymy się, że będę pierwszy? No i gdzie po tej kukurydzy? Ja już chciałem...
Już mówiłem, że będziesz pierwszy.
Ej, Żeluś, <laughs> masz to rozrzutnik?
O! No mam.
Oj kurwa,
<laughs>
Ale realność, będziesz miał hejty.
Przepraszam.
Jedź.
nie wybaczę ci tego.
Dlaczego?
A ja mu wytnę.
<laughs>
Nie tylko pewnie.
A czemu się pytasz, czy mam rozrzutnik?
Bez nóg mu zostaje.
Słyszysz? Ej!
To, Łukasz.
Co?
No tak się pytam. Bo chcę wiedzieć, czy...
Mam.
Aha. No mógłbym wiedzieć gdzie?
A czemu?
No tak się pytam.
Ale co? Co? O Jezu!
<laughs>
Nie, nie. Nie, nie powiem ci, nie powiem ci.
Ale co?
Dobra, sam sprawdzę.
Ale co?
Rozrzutnik.
Ma?
No gdzie ma?
No nie wiem. Chyba.
Puknę ci i powiem, o co chodzi. Ale dopiero jak będzie pełna. Nie?
Mi?
No.
A co, bardzo ci chciał mówić?
No. A, to jest taka sprawa poza tym, nie? O kurde, lok!
Na zdrowie.
Ojej! Kurwa, jakie lagi. Nie,
Ej, ziomek!
kurde, jakie lagi ja mam.
Nie, no ja to nie wiem, gdzie już jestem. Tak, gdzie ja jestem?
<laughs>
Nie wiem. Gdzie mam takie lagi, że ja przyczepę jebnąłem.
Przy płycie. Przy płycie do gnoju.
Przy do gnoju jest?
Nie, ja przypierdzieliłem.
Aha, myślałem, że rozumiem.
Rozrzutnika nie ma, żelek chyba.
No bo nie ma.
Teraz sprawdzę.
No nie ma.
W garażu wystarczy sprawdzić.
To kup! To kup!
Nie, spierdalaj. <laughs>
<laughs>
Nie, nie.
Gdzie jest Patryk? Patryk gdzie?
A nie wiem.
No właśnie, mówi, że 18 będzie, bo postanowił trenować. <laughs> Po jego.
Postanowił obejrzeć poradniki, jak się wali konia.
Oni trenowany. Widły i do gnoju, niech do mnie przyjdzie, tu potrenuje.
<laughs>
<laughs> Takie muły sobie robi, że kurwa.
Żyć nie umierać.
Będzie jak ten łysy kurwa z Brazersu. <laughs>
<laughs> Dojęło.
Znacie? <laughs>
Mam pewien pomysł.
Pisać, ludzie, jak znacie łysego z Brazersu.
<laughs> Jak nie znacie, to zaraz poznacie.
<laughs> Weźmiemy, ogolimy Patryksa i weźmiemy go za tego łysego.
<laughs> Ja pierdolę.
Może niepodobny trochę to. Jak ma za małego, to się weźmie sztuczne jebadło, jak to wczoraj Tyson sobie. Przykleje mu się na kropelkę dłuższego, przedłuży się.
No.
Banana mu się tam tego.
No. Skórkę.
W majtkach się dziurę zrobi, żeby mu się mieścił.
Od chleba skórkę.
No.
Żarek, pożyczysz mu majtki. <laughs>
<laughs>
W spodniach jeszcze nie zrobi.
Tak, laski będą sikać.
Miesiąc wytryskowy 2004.
Powiedz, jak będziesz miał 90.
Kurwa, już człowieku.
No, nie patrzę, możesz jechać.
Nie, jadę normalnie.
No, zaraz, jeb. <laughs> Skręt.
Nie wiem, już dobre 20 minut chyba kręcimy.
No, będzie dobra.
Jeszcze wrzucam kurwa 2 dni.
Nie, spokojnie.
Co ty żeś mnie tutaj oznaczył, Tomek?
Co?
Co ty żeś mi tutaj oznaczyłeś mnie na fejsie?
No bo znaczyłem, ty kurwa admin to się znaczy.
Ten Maksymilian najlepszy jest, można tam Władzia V8 spotkać i w gitarę Cyphera. Ja pierdzielę.
Tak.
A już?
No, ten Maksymilian to Ursus.
Ta, już z tobą.
Co?
Ten Maksymilian to jest Ursus 97.
A.
Serio?
Jakiś dzieciak.
Chuj.
Dobra.
Ale człowieku, wczoraj nas zgasił człowieku.
Kto zgasił kogo?
Nas.
Ten.
Lepiej w OTS-ie niż my kurwa, więcej.
Czekaj sekundka ZW.
Było takie murzyńskie bity. Łukasza, kurwa.
Co to?
Ruskie techno.
Ruskie techno.
Łukasza? Łukasza?
Weź, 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 już wyłącz to.
Studio, scena, łóżko, każdy czeka aż wejdę, baby. Naruchałem fejmu jak łysy z Brazzers. Inni MC gasną screensaver.
Wyłącz to!
Pełną gębą, bo co drugi z nich by spił spermę za legal cash, adrenalin.
Nie słyszę chyba.
Dlatego właśnie w linii ty za Johnny Sins.
No, tej muzyki nada.
Włożyłem w to sporo pracy, chory styl, odsłaniam ten syf jak na tomografii. Ta branża ma na końcu języka mnie, przypomnę się jej. Dawaj mi tych chłopców do bicia, wiesz o co chodzi, spójrz mi w oczy. Jestem tu bazyliszkiem, zamurowałem podziw, więc już z niego nie wyjdziesz. Polski rap, pokażmy, jak się to pierdoli. Są przejebany skill, to umowa stoi. To jak porno, bo pieprzą tak samo. Teraz jestem świeży, chcieliby to przebić, ale mowy nie ma. Jebać rap, jebać świat, dawaj pęgę. Ja mówię łysy, a wy mówicie z Brazzers. Świat stoi otworem i jestem pewien. Ja mówię łysy, a wy mówicie z Brazzers. Łysy z Brazzers, łysy, łysy z Brazzers.
Łysy z Brazzers, łysy, łysy z Brazzers.
Kurwa nie.
Kurwa nie.
Łysy z Brazzers, łysy, łysy z Brazzers. Łysy z Brazzers,
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
łysy z Brazzers. Burdel w głowie, burdel w życiu, mów mi Berlusconi. Wersy w tonie, bój się po nich, są jak test ciążowy. Raperzy potem znani potem, ty po czołach cały. Tych potencjalnych impotentów bez potencjału. Niech dalej klęczą, szczyt nie dojdą. Kamszot na pysk ode mnie w końcu błyszczą formą. Chcą robić kasę na singlach, a co to kurwa pieprzą? Niech się udławią tym sosem te marne dziwki. Deep Throat, nie jestem pizdą, nie kręcę ich, przecież wiesz. Ale jak beef chcą, zerżnę ich. Leatherface, chcesz być He-Manem w Shemailu? Po twoich trackach stwierdzam, że twoja twierdza się wali. Hehehe, Sasha Grayskull. Chuja masz, zgrywasz chuja, chuja ci to dało. Johnny Sins, Johnny Depp, Johnny Bravo. Ja mam talent i plan, żeby to pchać dalej. Ty na planie wyssać pałę jak Jim Carrey. Jebać rap, jebać świat, dawaj pęgę. Ja mówię łysy, a wy mówicie z Brazzers. Świat stoi od M. Jestem pewien, ja mówię łysy, a wy mówicie z Brazzers. Łysy z Brazzers, łysy, łysy z Brazzers. Łysy z Brazzers, łysy, łysy z Brazzers. Łysy z Brazzers, łysy, łysy z Brazzers. Łysy z Brazzers.
Ale takie lagi.
Jak podobało się?
Dobra, panowie, <clears throat> dokończycie, ja będę leciał.
No to już tak kończymy zaraz. Tylko to pojadę wywieźć jeszcze i...
Dobra.
Tak na zakończenie odcinka puściłem.
Fajne tutaj przyspieszyć.
Dobra.
Nic nie gadaliśmy. Zajebiście by to wyglądało.
<laughs> Kurna, nie mogę zatrzymać go tak. Ciężkami jest.
Wiesz, jest takie coś jak hamulec, nie?
<laughs> Nie działa to.
Wybu?
Aha.
User left your channel.
Jurek?
Co?
Tak. No. Ty masz to... Telefon przy sobie?
Nie.
O szkoda.
Po co ci jego telefon?
No bo chciał zadzwonić, debil.
<laughs>
To już mam mało miejsca na dysku. Bo już czuję ścinki, nie? O, odpuściło.
To ile tam, 0 mega masz?
Patrzymy, nic się nie nagrało.
<laughs>
<laughs> Żebyś się nie zdziwił.
Dobra, panowie i panie.
Czekaj, czekaj, czekaj jeszcze chwilę. Już dojeżdżam do gospo i...
I kończymy.
Oglądałeś Żarek Cyphera cały odcinek?
No. <laughs>
Pocisnęliśmy tam, nie?
W chuj.
Łukasz, ty oglądałeś?
Na 18?
No.
To muszę zobaczyć, jak ciebie nie będzie. Cypher tych odcinków od chuja ma tam.
O. Ja miałem dzisiaj wrzucić, ale zapomniałem. Czemu mi nie niknie ten napis? Żarek napisał. Wyłącz to.
Dobra. Dobra, panowie. Więc tak, dzisiaj skusiliśmy trochę kurwi rudzy. Łukasz puścił jakąś tam chujową muzykę.
No, polecam.
<laughs> Zapełnienie silosa mamy 75%, więc poza odcinkiem to dowiozę resztę.
<laughs>
Jak będą chcieli, to będą grać, jak nie, to nie. Więc tak. Więc ścierwa, panowie. I do zobaczenia.
Siemanko.
Erwa.